10. Najstarsza butelka wina. Jest to butelka odnaleziona na terenie dzisiejszych Niemiec, pochodząca prawdopodobnie z epoki starożytnego Rzymu. Jest ona cały czas zamknięta i przypuszczalnie w jej środku znajduje się wino. Naczynie oraz jego zawartość uważana jest za najstarszą znaną butelkę z winem. Artefakt odnaleziono w 1867 roku na terenie dzisiejszych Niemiec w okolicach miasta Speyer na jednym ze stanowisk archeologicznych. Butelka pochodzi najprawdopodobniej z okresu pomiędzy rokiem 325 a 350 naszej ery i została znaleziona razem z 5 innymi, jednak tylko w tej znajdowała się płynna zawartość. Po odnalezieniu tego niecodziennego przedmiotu postanowiono go nie otwierać, jednak szczegółowe badania gęstości cieczy oraz jej składu przeprowadzone z zewnątrz wykazały, że w środku musi znajdować się napój przypominający dzisiejsze wino. Jednak po niemal 2000 lat leżakowania trunek z pewnością nie nadaje się do spożycia. 9. But sprzed kilku tysięcy lat. W roku 2010 w jednej z jaskiń mieszczących się w Armenii odkryto najstarszy but na świecie. Datowanie radiowęglowe, czyli badanie wieku przedmiotu na podstawie proporcji zawartych w nim pierwiastków węgla, wykazało wiek przedmiotu wynoszący około 5,5 tysiąca lat. But wykonany jest z jednego kawałka skóry, a w środku znajdują się źdźbła trawy, które służyły prawdopodobnie jako izolacja. Przedmiot nosi ślady noszenia, można powiedzieć, że jest używany, jednak ślady te są znikome i but jest w stanie naprawdę dobrym jak na swój wiek. Nie wiadomo, czy należał do kobiety, czy do mężczyzny, nie można tego jednoznacznie określić, jednak wiadomo, że pochodzi z okresu prehistorycznej epoki miedzi, czyli okresu przejściowego pomiędzy epokami kamienia oraz brązu. But pochodzi najprawdopodobniej z czasów, w których ludzkość dopiero zaczynała korzystać z jakiegokolwiek obuwia. 8. Spodnie sprzed kilku tysięcy lat. Kolejna część garderoby, tym razem spodnie, których wiek określono na 3000 lat. Spodnie dla odmiany pochodzą z czasów, kiedy ludzkość zaczynała jeździć konno. Do tego czasu noszono ubrania na kształt sukni, jednak jazda konna wymagała dodatkowej ochrony nóg oraz krocza. Dlatego rzemieślnicy zaczęli wykonywać po prostu spodnie. Garderoba pochodzi z okresu od około 1000 lat do 1300 lat przed naszą erą i została znaleziona w Chinach, w jednym z miejsc pochówku. Materiał, z jakiego wykonano spodnie, to wełna, jednak jak twierdzą archeologowie, miały one na tyle specyficzną budowę, że nie nadawały się do noszenia podczas wędrówek, co dodatkowo potwierdza ich przeznaczenie do jazdy konnej. Dodatkowo wykonano replikę spodni i przeprowadzono testy podczas jazdy konnej oraz podczas wędrówek, co dodatkowo potwierdziło przypuszczalne zastosowanie tej antycznej części garderoby.
7. Najstarsze skarpetki. Kolejna część garderoby, tym razem skarpetki, które mogą sobie liczyć nawet 1800 lat. Zachowały się w wyjątkowo dobrym stanie, a to dzięki temu, że przeleżały w sprzyjających warunkach. Zostały odkryte na stanowisku archeologicznym w Egipcie w XIX wieku, a w roku 1900 przekazane do muzeum. Skarpetki są koloru pomarańczowego i nie powinno to zadziwiać, ponieważ Egipcjan charakteryzowało zamiłowanie do kolorowej odzieży. Jednak oprócz walorów estetycznych istotna była wygoda. Choć Egipcjanie zazwyczaj poruszali się boso, to gdy podłoże mogło uszkodzić ich stopy, zakładali sandały wykonane ze skóry lub papirusu. Prawdopodobnie właśnie do takich sandałów zakładane były skarpetki. Nie ma pewności, czy skarpetki służyły do noszenia na co dzień, czy były ubiorem typowo ceremonialnym, jednak mamy pewność, że pochodzą z czasów odległych o kilkanaście stuleci, prawdopodobnie z okresu pomiędzy rokiem 250 a 420 naszej ery. Jedyne, co może dziwić w wykonaniu tych niewątpliwie zabytkowych skarpetek, to ich proporcje. Jednak należy pamiętać, że przed wiekami ludzkość nie znała tak precyzyjnych metod wykonywania odzieży jak dzisiaj. 6. Najstarsza moneta. Tereny obecnej Turcji, Efes, w starożytności jedno z 12 miast jońskich w Azji Mniejszej, leżało przy ujściu rzeki Kajstros do Morza Egejskiego. Właśnie tam odnaleziono najstarszą monetę na świecie. Artefakt liczy sobie ponad 2700 lat. Moneta wykonana jest z tak zwanego elektrum, czyli naturalnie występującego stopu srebra oraz złota. Artefakt jest wybity wyłącznie z jednej strony. Związane jest to z prymitywnymi metodami wyrobu monet w tamtym okresie. Moneta została wykonana przez zwykłe wybicie za pomocą przyłożonego stempla oraz uderzenie młotkiem. Obecnie numizmat wystawiony jest na wystawie w Muzeum Brytyjskim, które posiada jedną z największych kolekcji starożytnych monet na świecie. 5. Yareta. Jest to roślina wiecznie zielona rosnąca w Andach. Niektóre z roślin żyjących na tym terenie mogą mieć nawet ponad 3,5 tysiąca lat. Dla porównania najstarsze drzewo w Polsce, czyli cis pospolity z okolic miejscowości Lubań, ma zaledwie 1300 lat. Roślina zdołała przystosować się do bardzo trudnego klimatu, w jakim przyszło jej rosnąć, m.in. dlatego, że rośnie w bardzo wolnym tempie, zaledwie 1,5 centymetra rocznie. Dzięki czemu nie potrzebuje do życia wiele wilgoci i może być zielona przez cały rok. Roślina rośnie w gęstym skupisku do tego stopnia, że jej łodygi mogą utrzymywać wagę człowieka. Trzyma się również bardzo blisko podłoża, po to, aby zachować jak najlepszą gospodarkę cieplną. Yareta sama w sobie jest podobna swoim wyglądem do mchu, jednak kiedy przyjrzymy się bliżej, okazuje się, że to jest tylko złudzenie. Roślina jest również stosunkowo sucha, dlatego była wykorzystywana przez lata jako opał przez okolicznych mieszkańców. Ciekawostką jest to, że dostępne są odmiany tej rośliny, które możemy hodować również w doniczce w domu.
4. Najstarsze drzewo Old Tjikko. Zostało zlokalizowane w 2004 roku. Jest to osobnik świerka pospolitego rosnący w Parku Narodowym Fulufjället w Szwecji. Nazwę drzewa nadał jego odkrywca, upamiętniając swojego psa. Drzewo nie należy do zbyt dużych, ma zaledwie 5 metrów wysokości. W sąsiedztwie stwierdzono pozostałości genetycznie identycznych pędów należących do tego samego osobnika, znajdujące się w różnym stopniu rozkładu. Najstarsze fragmenty pochodzą sprzed 9550 lat, więc prawdopodobnie drzewo liczy sobie również co najmniej tyle samo. Przypuszcza się, że dawniej drzewo rosło w formie krzewiastej, a obecny jego kształt drzewiasty jest wynikiem ocieplenia klimatu, które nastąpiło na początku XX wieku. Do określenia wieku drzewa i określenia wieku pozostałych jego pędów wykorzystano metodę datowania węglem. Drzewo wygląda jak zwykłe drzewko bonsai, jednak taka forma prawdopodobnie właśnie przyczyniła się do jego długowieczności. 3. Wenus z Hohle Fels. Jest to figurka kobiety odnaleziona na terenie południowo-zachodnich Niemiec, nieopodal miasta Ulm. Figurka ta jest datowana na 35-40 tysięcy lat temu, czyli na okres związany z najwcześniejszą obecnością Homo sapiens w Europie. Jest to najstarszy niekwestionowany przykład sztuki prehistorycznej. To prehistoryczne dzieło sztuki ma zaledwie 6 cm wysokości oraz 3,5 cm szerokości, a wykonane jest z ciosa mamuta włochatego. Przypuszcza się, że figurka została wykonana, aby symbolizować płodność i miała na celu sprowadzenie właśnie płodności na rodzinę, która ją wykonała. Jest to dowodem na niesamowite podobieństwo w mentalności współczesnych ludzi z mentalnością naszych przodków sprzed kilku tysięcy lat. Ciekawostką jest to, że na terenie stanowiska archeologicznego, gdzie znaleziono figurkę, znaleziono również wiele innych przedmiotów datowanych na okres od 30 do 40 tysięcy lat temu. 2. Najstarsza skamielina. Została odkryta w Rosji w 1947 i od tego momentu trwały nieprzerwane spekulacje na temat tego, co ta skamielina mogła dokładnie przedstawiać. Skamielina pochodzi z okresu około 560 milionów lat temu, ma 140 cm długości oraz wyjątkowo dziwną strukturę. Od lat naukowcy zastanawiali się, co mogło się odcisnąć w kamieniu i zostawić po sobie tak niecodzienny kształt. Spekulowano, że mogła to być roślina, meduza, grzyb, alga czy nawet istota z innej planety. Po latach nowoczesne metody badań wykazały, że ślad ma pochodzenie zwierzęce. Pochodzi on prawdopodobnie od jednej z pierwszych na planecie podwodnych istot wielokomórkowych, która była przodkiem wszystkich innych zwierząt na planecie. Życie zaczęło się rozwijać w wodzie po to, żeby po milionach lat przenieść się na ląd. Ta skamielina jest tego niepodważalnym dowodem. Sama ona powstała przez odciśnięcie się w skale organizmu, który pod wpływem dużego ciśnienia, zmian klimatycznych oraz ogromnej ilości czasu zostawił po sobie ślad, który przetrwał do dzisiaj.
1. Jack Hills Zircon. Jest to kawałek cyrkonu odnaleziony w 2001 roku w Australii. Uformował się co najmniej 4,4 miliarda lat temu, co czyni go najstarszym jednolitym obiektem na planecie. Minerał został wydobyty ze skały w paśmie górskim Jack Hills. Jest niewielki, mierzący zaledwie od 200 do 400 mikronów. Jest on tak małych rozmiarów, że ciężko dostrzec go gołym okiem. Żeby ustalić, ile lat ma cyrkon, naukowcy użyli dwóch różnych niezależnych metod. Obie potwierdziły wiek kamienia. Odnaleziony kamień pozwolił stwierdzić, że skorupa ziemska powstała najpóźniej 160 milionów lat po narodzinach Układu Słonecznego. Oznacza to, że nasza planeta wystygła wcześniej niż dotąd sądzono. Zdaniem naukowców odpowiedzialnych za badanie kamienia, już 4,3 miliarda lat temu na Ziemi panowały warunki sprzyjające powstaniu życia. Jednak nie ma żadnych jednoznacznych dowodów na istnienie życia w tak wczesnej fazie rozwoju naszej planety. Najstarsze znalezione skamieniałości pojedynczych poszczególnych bakterii pochodzą sprzed 3 miliardów 400 milionów lat temu.